Hello! Ta, <laughs> to znowu ja. E, dzisiaj. No właśnie. Co dzisiaj? Może serial? Nie. Pytanka? Również nie. Hmm. To może info? Nie. E, dzisiaj powiem wam jak, przez co i w sumie dlaczego e, dzisiaj z wami jestem. E, to zaczęło się, gdy miałam osiem lat. A że nie chce mi się liczyć, no to sami sobie policzcie, ile to było temu. Gdy miałam osiem lat, tak sobie siedziałam na YouTubie, no i oglądałam, szukałam czegoś fajnego. No i wpadłam tutaj na panią, na panią Jullie. TheJullie L P S. Tak. Yy, znalazłam jej kanał przez przypadek. No i tak sobie myślę, no jakieś figurki, no zobaczę, może fajne. No i tak się wciągnę, wciągnęłam, zaczęłam oglądać tą Jullie. No. Yy, I później tak sobie przeglądam. Yy, myślę, że skoro yy, są takie figurki, to może ktoś jeszcze nagrywa, nie? No to sobie wpisałam w wyszukiwarce YouTube'a L P S. No i co znalazłam? Od groma kanałów, od groma filmików. Dlatego yy, sobie włączyłam. Tak oglądałam, oglądałam, oglądałam. I po prostu po roku zaczęłam je zbierać. Tak, yy, i teraz obecnie mam, moja kolekcja yy, ma sto pięćdziesiąt dziewięć lub sto sześćdziesiąt pet shopów. Yy, nie liczyłam ich dokładnie. Yy, wiem, że to i tak jest duża kolekcja. Yy, no, zbieram je od wieku dziewięciu lat. No, dobra, ale w sumie przez kogo zaczęłam nagrywać? Ha. Przez tą miłą panią, z którą piszę na Instagramie. A właśnie, polecam. Instagrama, fajny, fajny, yy, yy, fajny program, <laughs> aplikacja, medium społecznościowe. Przez tą oto panią, Niwenel. Hm. Przez tą panią. Hm. Tak, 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 przez Zafirkę. Przez tą panią. Od roku przez tą panią. Dzięki tej oto pani. Askalon. Przez tą panią. Przez tą panią, która kiedyś miała inną nazwę. I na koniec przez tą panią. Tak, przez tę osobę właśnie dzisiaj jestem z wami i nagrywam. Mm. W tym filmie bardzo również chcę pozdrowić L P D L P jeszcze raz. TheJullie L P S. Mm.
Bo bardzo miła osóbka z niej. Yy, w sumie piszemy od wczoraj, gdy to nagrywam, tak dłużej. Yy, bardzo miła jest. I w sumie bardzo ją pozdrawiam, bo czemu by nie? Hm. I w sumie to by był koniec. Bo co mam się jeszcze wam rozgadywać? Na razie brnę dalej przez L P S Tuba i wiem, że na razie nie jestem jakąś sławną L P S Tuberką i że na razie mi <clears throat> trochę jeszcze nie wychodzi. I tak poprawiam mu ciało, bo nienawidzę tej generacji. Ale ładny misiu. Um, no i też um, bardzo jak z tego pozdrowienia, y, bardzo mnie też y, zainspirowała y, Julie do kanału, żebym założyła. <laughs> Dlatego też ma dzisiaj w sumie zwykłe pozdrowienie i specjalne, za co jej dziękuję bardzo, że mi, mnie zainspirowała. I w sumie to przez nią dzisiaj jestem z wami, ale również przez te pozostałe osóbki, które dzisiaj wymieniłam. No, ale bez przedłużania, bo po co mam jeszcze coś mówić? Za chwilę się rozgadam na godzinę. Pa!